Siemanko, z tej strony nikt inny jak dziewiętnaście Kruszyna osiemdziesiąt trzy. No cóż, otworzymy teraz ostatnie cztery saszetki Prizma N B A. Dzisiaj to zakończymy. Jutro sobie otworzymy boksa z R P A. A w tygodniu może dojdzie coś fajnego. Także, znaczy coś fajnego, coś fajnego dla mnie. Może dla niektórych, może się to nie, nie będzie to podobać. Ale, ale zobaczymy. No cóż, otwieramy. Liczymy tutaj na drugi autograf wśród tych czterech saszetek. Tu coś jest, jest, tu chyba coś jest. Tu jest, zostawimy to na koniec. Otwieramy drugą. Mamy tak. Chris Bosh, Marc Gasol, Stu, Stu, Stoudemire, Dumars, Joe Dumars, rookie Tony Mitchell i mamy, to jest legenda Chamberlain, Will, Wilt Chamberlain. Fajna kartka, karteczka. I tu mamy rookie Goodwin. Trzecia saszetka. Pierwszą odłożyliśmy na bok, bo coś tam było. I tak. Kenneth Faried, Vucevic, Jenkins, Grant Hill, Blackman, o, Dominance, Carmelo Anthony, fajna kartka. Tu nie widać trochę. I Ricky Ledo Rookie. Ostatnia saszetka, to znaczy przedostatnia, bo to zostawiliśmy, jeszcze nie, jeszcze jej nie pokazałem. Tim Duncan, Marvin Williams, Tyreke Evans, Jameer Nelson, o, tu jakaś też DeBusschere, jakaś legenda, Rookie Hardaway Junior i Kanan. I tutaj ostatnia, ostatnie tutaj co to będzie? Henson, Danny Green, Many Gina, Ginobili, czy jakoś tak. O, tu chyba nic nie będzie jednak. Rookie Gen McLemore, Julius Erving. O, jest coś. Rookie Otto Porter. I mamy drugi autograf Mirosław Raduljica. Milwaukee Bucks, Milwaukee Box, Bucks, Bucks, Box, Bucks. Trochę się za tego. To jest zawodnik młody, bo widać rookie. Także no fajna kartka. No nic. Będziemy kończyć, bo zaczynają się powoli mecze. Także dzisiaj, dzisiaj to już jest koniec, także do jutra. Pozdrawiam, cześć.